Wśród całej gamy różnorakich produktów produkowanych przez odlewnię Żeliwa w Zawierciu znajdują się również śrubunki. W tym przypadku pokażemy sposób montażu śrubunka tak zwanego płaskoszczelnego. Instalator nakręca jeden z elementów składowych dwuzłączki na rurę. Wstępny montaż ręczny zostanie dokończony przy użyciu klucza. W trakcie montażu należy zwrócić szczególną uwagę na wzajemne położenie rur. Zbyt duża odchyłka kątowa uniemożliwi uzyskanie szczelności na połączeniu, które właśnie montujemy. Ten rodzaj dwuzłączki umożliwia uzyskanie szczelności tylko i wyłącznie w przypadku zastosowania uszczelki. Dokręcenie nakrętki z odpowiednim momentem zapewnia nam uzyskanie szczelności.